Cenię sobie ludzi, którzy idą za prowadzeniem Chrystusowym, bez względu na koszty, które muszą ponieść.
They should do it. I appreciate man that will follow the leading of Christ, though the whole world, maybe your very best friends, think that you're wrong.
Choćby cały świat, choćby twój najlepszy przyjaciel myślał, że jesteś w błędzie.
But it isn't wrong to you.
Ale dla ciebie to nie jest pomyłką.
As long as you feel there's something behind it, it's God moving.
Dopóki czujesz, że za tym jest coś ukryte, jest to Bóg, który cię pobudza.
Never wrong.
To nie jest nigdy pomyłką, to zawsze będzie zdążanie naprzód, we właściwym kierunku.
It'll always pan out right. See this young couple, a talented young man, saying this because he's sitting here.
Widzę tę młodą parę, utalentowanego młodego mężczyznę.
Young lady with her baby, family to raise, quit his job and everything to move here.
Nie mówię tego dlatego, że on tutaj siedzi, a ta młoda pani ze swoimi dziećmi, ze swoją rodziną, którą wychowuje, porzuciła swoją pracę i wszystko, by przeprowadzić się na to miejsce.
I realized that years ago I was called ministry. I've never made a successful pastor because I've got a roaming, rambling spirit.
Uświadamiam sobie, że przed laty ja byłem powołany do usługi. Nigdy nie byłem dobrym pastorem, mam w sobie ducha podróżnika i wędrowca.
I can't be satisfied anywhere.
Nigdzie długo nie zagrzeję miejsca, po prostu idę tam, gdzie porusza się duch.
Just wherever the Spirit moves, I just got to move with it.
Muszę ruszyć za nim, bowiem mam poselstwo.
Because I have a message.
Jezus powiedział, muszę głosić także w tych innych miastach.
Jesus said I must preach in this other town also. But there are those who are shepherds, grateful.
Ale są tacy, którzy są pasterzami i czuwają nad stadem. Jestem tak wdzięczny, że brat Perry naśladował kierownictwo Ducha Świętego.
Brother Perry followed the leading of the Holy Spirit. And today we have a tabernacle.
Kiedy nie wiemy nic, wtedy idźmy krok za krokiem.
Now I believe if God has spoke to Brother and Sister Green to come here, and it's opened up a place where our children, instead of on Sunday morning riding their bicycles and on the streets and running around, they have a place to come to worship.
Otóż wierzę, że jeśli Bóg przemówił do brata i siostry Green, żeby przyszli tutaj, dał nam miejsce, gdzie nasze dzieci zamiast tego, aby w niedzielę rano jeździły na rowerach i biegały po ulicach tam i z powrotem, mogły przyjść na to miejsce i wziąć udział w uwielbianiu, zamiast siedzieć i słuchać czegoś, co słyszeliśmy w radio, co jest całkiem w porządku.
Instead of us sitting around listening to something we, that we've heard on radio, which is all right, but we, as this group of people, we have a message today.
Ale my, ta grupa ludzi, posiadamy na dzisiejszy dzień poselstwo.
We, we believe that God has given us a message. And Brother Green is,
Wierzymy, że Bóg przekazał nam poselstwo.
I don't want to call him my associate, because we are, well, it is also my associate.
A brat Green jest, nie chcę nazywać go swoim współpracownikiem, ponieważ jesteśmy, chociaż jest także moim współpracownikiem.
We are together in this message.
Jesteśmy razem w tym poselstwie.
Brother Green preaches the same thing, the message that I believe.
Brat Green głosi to samo poselstwo, w które i ja wierzę.
He's left his home, he's left his people, he's left his church.
On opuścił swój dom, opuścił swoich ludzi, opuścił swój kościół.
He was a, I believe he's a district superintendent or something of one of the organizations, and give the whole thing up when he heard it.
O ile mi wiadomo, był okręgowym superintendentem lub czymś podobnym w jednej z organizacji i wyrzekł się wszystkiego, gdy to usłyszał.
He left everything that was dear to him also to come to the desert, just to support what God is giving us.
Opuścił także wszystko, co było dla niego drogie i przybył na tę pustynię tylko po to, aby wspierać to, co Bóg przekazuje nam teraz.
I say I believe it not only should be in our heart, it should be our duty to back him up everything that we can.
Mówię i wierzę, że te rzeczy nie powinny zostać tylko w naszych sercach. Naszym obowiązkiem jest wspierać Go ze wszystkich naszych sił, uczęszczać na zgromadzenia, brać udział w nabożeństwach i uczynić to miejsce takim, by Bóg mógł objawiać nam te rzeczy, które pragnie nam objawić.
Attend to services, to come here to worship, and to make this a place uh, where God can reveal to us the things that He has for us to reveal.
Jak sam powiedział, poselstwo nie przychodzi do mnie przez inspirację, jak do kogoś z nas powiedział, lecz jestem tutaj, by wspierać to, co Bóg darował.
The message doesn't come to me through the giving of the giver. What a statement.
Co za wypowiedź!
And I believe if we will all cooperate together, we'll put our hearts to it.
Ja wierzę, że jeżeli będziemy razem wszyscy współpracować, to zespolimy wokół tej sprawy nasze serca.
I know that each one of you, if you feel like I do,
Wiem, że każdy pojedynczy z was, jeżeli odczuwacie to w taki sposób, jak ja, jestem tak spragniony tego, by oglądać działanie Ducha Bożego, że po prostu nie mogę tego wytrzymać.
I am so hungry to see the Spirit of God moving I just can't hardly some experiences I've had up in the mountains.
Żeby coś z tych przeżyć, które miałem właśnie tam w górach, móc odczuć jeszcze raz coś, co na początku mego zbawienia było dla mego serca tak pełne chwały.
Just to feel that once again. That's something that when I was first saved that was so glorious to my heart. And we can come into a place, we can sit and we see it among us that we're drying.
Możemy dojść do takiego stanu, że usadowimy się na miejscu i zaczniemy obserwować, że usychamy.
As we sit here in the desert, I get among my brethren, they talk with me and I talk with them.
Kiedy widzimy tu, na tej pustyni, a ja przychodzę pomiędzy moich braci, oni rozmawiają ze, ze mną, ja rozmawiam z nimi.
Always in a little way of watching, feeling out there in the Spirit, as it was to see just the condition of that brother, to see what's wrong.
Chodzi o pewne czuwanie. Pragnę wyczuć przez ducha i zobaczyć stan tego brata, czy coś z nim nie jest w porządku.
I begin to feel us all reclining, getting away from the Spirit.
Ja zaczynam odczuwać, jakbyśmy opadali z sił i oddalali się od ducha.
It's become too natural a thing to us. We must worship in the Spirit, where the Spirit of God, not only our message should be the flame uh, of the hour, it should be the flame in our heart.
Te rzeczy zaczynają stawać się dla nas zbyt powszednie. Musimy oddawać cześć w duchu, bo tam, gdzie jest Duch Boży, to poselstwo powinno być nie tylko płomieniem tej godziny, ono powinno być płomieniem w naszych sercach. Widzicie?
It's got to be in our hearts, or we can't, we can't rightly present it to the people.
Ono musi znaleźć się w naszych sercach. Inaczej nie jesteśmy w stanie, nie potrafimy przedłożyć go właściwie ludziom.
The Spirit has to pack the message itself.
Sam Duch musi nieść dalej to poselstwo.
And I'm trusting and believing in every one of you to be a real Christian.
Ja ufam i wierzę odnośnie każdego z was, że jesteście prawdziwymi chrześcijanami.
Now, they need Sunday school teachers.
Otóż potrzeba im nauczycieli szkoły niedzielnej.
They're going to need a staff.
Potrzebują zarządu.
And I want to say this so that you'll thoroughly understand.
Pragnę to powiedzieć, abyście to mogli w pełni zrozumieć. To jest mój...
This is my church.
To jest mój zbór.
I've been here three years,
Przebywałem tutaj przez trzy lata.
and I've had one door open to me.
Były dla mnie otwarte tylko jedne drzwi.
That was Brother Matt.
To był brat Mac. On mnie poprosił, aby u niego głosić.
Asked me to come preach. God bless him. I haven't been invited by any other people.
Niech go Bóg błogosławi.
Not nothing against them.
Nie byłem zaproszony przez nikogo innego.
All right. Brother Brock, a good friend of mine, Brother Gilmore, many of these Pentecostal brethren here are very, very deep, good friends of mine.
Nie noszę nic przeciwko nim w sercu. Oni są w porządku. Brat Brook, mój dobry przyjaciel, brat Gilmore i wielu innych zielonoświątkowych braci z tego miejsca, którzy są moimi bardzo, bardzo dobrymi przyjaciółmi.
I love them. Nothing against them. I understand their position. They can't invite me in there and then remain in their organization.
Miłuję ich, nie mam nic przeciwko nim.
See, they can't do it.
Rozumiem ich stanowisko.
Because if they do, they're kicked out.
Nie mogą mnie do siebie zaprosić, a pozostać dalej w swojej organizacji.
So you see their position.
Nie mogą tego zrobić.
I had the same thing to face, but my, may it always seek ye first the kingdom of God.
Gdyby to uczynili, wyrzucono by ich. Więc rozumiecie ich stanowisko. Również musiałem stanąć w obliczu tej samej rzeczy, lecz niechby zawsze było, szukajcie najpierw Królestwa Bożego, woli Boga, więc brat Green, Bóg posłał go tutaj, bo otworzył dla nas ten zbór.
The will of God. And now that Brother Green, God has sent him in here to open us up a church of like precious faith that we believe. We are to be very grateful to God.
Równie kosztownej wiary, w którą wierzymy, za co powinniśmy być wdzięczni Bogu, uczęszczać na każde nabożeństwo i zająć każde miejsce, na które nas tylko stać.
Attend every service, take every place that we can, and if we're asked to call on, pray, to seek to do, let's be soldiers, not just anxious to do it.
A jeżeli będziemy o coś proszeni, wezwani, aby modlić się, szukać albo coś uczynić, bądźmy jak prawdziwi żołnierze.
Keep the message honorable.
Czyńmy te rzeczy gorliwie. Zachowajcie to poselstwo we czci.
Live the right kind of life. Don't let a little smut come up in it.
Prowadźcie właściwe życie. Nie pozwólcie je niczym splamić.
We're living too late now.
Jest zbyt późno.
We're too late in the hour.
Jest zbyt późna godzina.
Live it clean. My life, your life, all of our lives needs to be picked up before God.
Utrzymajmy życie w czystości. Moje życie, twoje życie. Każdy z nas potrzebuje zostać podniesiony przed Bogiem.
Our young ride around, place to place, show to show, drifting farther and further away from God.
Nasza młodzież po prostu jeździ z miejsca na miejsce, chodzi z przedstawienia na przedstawienie, zostają unoszeni z prądem dalej i dalej od Boga. To jest prawdą.
Now that's true. I see my children.
Obserwuję to u moich dzieci.
And I see myself getting to a place where not you've got to assemble ourselves together to worship God.
Obserwuję to nawet u siebie. Dostaję się do takiego stanu, gdzie nie powinniśmy zgromadzać się razem, by uwielbiać Boga.
The Bible said so. When we see this day approaching, that much more come together.
Biblia mówi tak, kiedy widzicie, jak ten dzień się przybliża, tym bardziej zgromadzajcie się razem.
If there's only two people here, you be one of them.
Jeżeli przyjdzie tu tylko dwoje ludzi, bądź jednym z nich.
Now that's, and if we come together and worship together, Jesus said, where two or three are gathered in my name, I am in their midst.
Otóż to jest, jeżeli zgromadzamy się razem w celu uwielbienia, mamy jeszcze coś więcej. Jezus powiedział, gdzie dwóch lub trzech jest zgromadzonych w moim imieniu, tam jestem pośród nich.
As I said before, Brother Green